Poczekaj, zaraz ci dojebie. Bokiem go, bokiem! Za szybko, kurwa! Kurwa mać! Warownik przeważony! Ostro było. No, dawno tylu naraz nie widziałem. Nie powinniśmy tu łazić. Raz sobie poradziliśmy, ale kto wie.
Jak ty w służbie Wiecznego Ognia. Jestem Tamara.
Słyszałem o tobie.
Tamara, córeczko, jednak wróciła. Chodź, niechże cię uściska.
Trzymaj się z daleka. Przyjechałam po matkę. Ty pozwoliłbyś jej zgnić na tych bagnach.
A myślisz, że co tu robię? Zabiorę ją do domu.
O nie! Nie pozwolę ci jej tknąć palcem! Nigdy więcej.
Masz prawo mieć do mnie żal. Wiem, że nie byłem najlepszym mężem i ojcem. Ale ja się zmieniłem. Zapytaj kogokolwiek w okolicy. Geralt, no powiedz jej!
Twojemu ojcu naprawdę zależy na odnalezieniu żony.
Dużo ci płaci, żebyś trzymał jego stronę?
Zaprawdę powiadam wam, zapalczywość wasza do niczego innego tylko do zguby doprowadzić może.
Kto to kurwa jest?
A kim ty jesteś, żeby o to pytać?
To mój dowódca.
I żadnej pijanej świni nic do tego.
Tamara, to teraz z takimi się zadajesz? Może jeszcze każesz im własnego ojca powiesić albo na męki wziąć?
Już nie jesteś moim ojcem. I wszystko mi jedno, co się z tobą stanie.
<clears throat> Przypominam, że mamy tu sprawę do załatwienia. Jesteś Wiedźminem. Pomożesz nam?
Po to tu jestem.
Straciłem pięciu ludzi i nie wiem, czego możemy się jeszcze spodziewać w tym przeklętym...
Zostaw.
Tutaj!
M- Mamo? To naprawdę ona? Nie, to niemożliwe. Coś na pewno da się z tym zrobić. Wiedźminie!
Coś nadchodzi. Przygotujcie się.
Co to było?
Może wilki,
Nie brzmiało jak wilki.
bo nimi nie są. Przygotujcie się.
Śmierdzisz strachem, zepsujesz nam posiłek. Mm, piękne ciałko, aż ślinka cieknie. Śmierdzisz strachem, zepsujesz nam posiłek. Mm, piękne ciałko, aż ślinka cieknie. Śmierdzisz strachem, zepsujesz nam posiłek. Śmierdzisz strachem, zepsujesz nam posiłek. Piękne ciałko, aż ślinka cieknie. Śmierdzisz strachem, zepsujesz nam posiłek. Piękne ciałko, aż ślinka cieknie.
Piękne ciałko, aż ślinka cieknie. Śmierdzisz strachem, zepsuty posiłek. Piękne ciałko, aż ślinka cieknie. Piękne ciałko, aż ślinka cieknie. Piękne ciałko, aż ślinka cieknie. Śmierdzisz strachem, zepsuty posiłek. Piękne ciałko, aż ślinka cieknie.
Co to było?
To był pies?
Wiedźmy wyczuły, że się zbliżamy. Przysłały go po Annę.
Przeklęty.
Już myślałem, że to te wstrętne baby.
Zabiłem kilka przy twoim legowisku.
Wiedźmy je nasłały za karę.
Pamiętasz tę obłąkaną kobietę, która opiekowała się dziećmi?
Babcie? Jasne, że pamiętam.
Znalazłem ją w wiosce wiedźm, zamienioną w potwora. Wiesz, co jej się stało?
Niechcący wsypała sobie mak do popiołu, to przyszedłem pomóc jej go oddzielić. Matka natura dała mi małe ręce, to jest mi łatwiej. Przebieramy, pracujemy, babcia coś tam plecie i nagle jak nie wrzaśnie. Znamię na jej ręce zaczęło świecić i krzyknęła, żebym się schował. Wlazłem do kufra i mgnienie oka później weszły wiedźmy. Przątka odcięła babci pukiel włosów. Powiedziała, że to kara za dzieci. A potem wszystkie zeszły na dół, przez drzwi w podłodze.
Siedziałeś w tej skrzyni, dopóki wiedźmy nie odeszły?
Taki miałem zamiar. Siedź cicho, mówiłem sobie, aż pójdą, ani drgnij. Ale nagle babcia runęła na ziemię jak długa. Zaczęła wrzeszczeć i rwać włosy z głowy. Nie wiedziałem, co robić. Wylazłem z kufra, chciałem jej dać te ziółka, którymi leczyła dzieci, ale ona nie była już sobą, tylko potworzycą.
Dałeś jej tych ziółek?
Nie zdążyłem, bo wiedźmy wróciły. Padłem na kolana i błagałem, żeby jej darowały, ale kuchta powiedziała. Chłopczyk był niegrzeczny. Nie wolno mówić nie. Gdy siostry chcą, tak. A szepciucha na to. Uciekaj, maleńki, póki ci nogi nie przegniły. I wszystkie zaczęły się śmiać, a ja w nogi.
Chyba możesz mówić o szczęściu. Udało ci się uciec.
No, ale teraz muszę się chować i mogę zapomnieć o mojej przytulnej norce. Jak teraz będą chciały mnie dorwać, to właśnie tam zaczną poszukiwania.
Może spróbuj gdzieś głębiej, na bagnach.
Eee, chyba tak zrobię. A ty co zamierzasz?
Wygląda na to, że klucz do tego, co stało się z Anną, kryje się tam, w piwnicy.
Pomożesz jej?
Spróbuję, może jeszcze nie jest za późno. Dzięki za pomoc i powodzenia.
Wzajemnie. Jakbyś spotkał jeszcze po drodze jakieś wodne baby, możesz im nakopać w moim imieniu.
Dowiedziałeś się czegoś?
Jest tak, jak myślałem. Wiedźmy prawdopodobnie rzuciły klątwę na twoją matkę. Odcięły jej pukiel włosów, a potem zeszły do ukrytego pomieszczenia pod podłogą.
W takim razie nie ma co zwlekać. Chodźmy.
Pracuję sam.
To także nasza sprawa.
Coś ty zrobił! Miałeś się uratować! A ona nagle zaczęła się palić, rozumiesz? Spłonęła!
Przykro mi, nie wiedziałem, że to się tak skończy.
Przykro? Jest ci przykro? A ty co? Będziesz tak stał? To ty wynająłeś tego mordercę. Nic nie powiesz? To tak ci na niej zależało. Nawet... Nawet jednej łzy.
Jedźmy stąd. Można to było załatwić inaczej. Jestem pewien, że można było. Nic tu po nas. Wracamy do Oxenfurtu. Cii, nie płacz, dziecko. Wieczny ogień przyniesie ci ukojenie. Otwórz serce.
Przyjdź do Wrońców po swoją zapłatę.